Przed nami sześćset czterdziesty siódmy odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Co się wydarzy? Yaman w najgorszy możliwy sposób dowiaduje się, kim jest Nana. Prawdę o guwernantce wyjawia Ainer, pokazując dowody w telefonie. Wściekły Kirimli jest przekonany, że Nana wszystko ukartowała, również to, że się w niej zakocha. Jego wściekłość nie ma granic. Dziedzictwo, odcinek sześćset czterdziesty siódmy w środę, trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzina szesnasta pięć w T V P jeden. Streszczenie sześćset czterdziestego siódmego odcinka serialu Dziedzictwo. Ice czuje się winna, że pochopnie oceniła Ferita i próbuje mu to wynagrodzić. Mężczyzna nie chowa do niej urazy. Miły nastrój szybko znika, gdy Ice zauważa wiadomości, które przychodzą do Ferita. Nie ma pojęcia, że jest zazdrosna o piętnastoletnią córkę przyjaciela byłego męża. Ainer udaje się przechwycić od kuriera telefon Nany i pokazać Yamanowi nagranie, z którego jasno wynika, że Nana jest siostrą Aziza Jajaolu. Poczucie zdrady i wściekłość mieszają się w sercu Yamana. Każe Nedimowi zamknąć Nanę w magazynie. Nedim nie jest w stanie skazać ukochanej kobiety na gniew Yamana. Ukradkiem wywozi Nanę z rezydencji i pomaga jej uciec. Nana chce czym prędzej przekazać policji nagranie morderstwa Aziza, jednak ludzie Idrisa depczą jej po piętach. Zobacz, co się wydarzy w odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.